Cześć wam i chwała, dzielni youtuberzy, którzy jesteście z nami, towarzyszycie nam w każdych bitwach. Bardzo doceniam pomoc z waszej strony, z tej strony KOKOSfly oraz...
No ja! Pinia pięćset piętnaście.
Tak, bardzo dobrze. Słuchajcie, jeden z naszych widzów odezwał się do nas na Steamie, Garontron dwanaście.
Je, uwielbiamy go.
I polecił nam, żebyśmy inwestowali w broń, ponieważ nie opłaca się zupełnie inwestować w pułapki, dlatego w tej chwili za osiem czaszek kupię sobie kuszę, której będę używać. W pułapki i tak będę inwestował co jakiś czas, bo to fajna zabawa jest z nimi, natomiast może bardziej się, ups, wyszedłem właśnie, bardziej się przyłożę do broni. Także Paulina może dać mi zaproszenie.
Już tam. Już.
Okej. Dołączam do gry i już dołączyłem do gry i już wciskam, że jestem gotowy.
Dobra. To gramy.
Dobra, już chyba wszyscy jesteśmy gotowi generalnie.
Wszyscy, znaczy my dwoje, tak?
No, wszyscy dwoje.
Wiesz, podobno nowe szczeliny może otwierać tylko najstarszy żyjący mag bitewny. To chyba ty.
No, teraz nie popełnię tego błędu.
Czy ty coś sugerujesz?
Jesteśmy ostatnimi z magów, a ty jesteś stara... Sza... starsza ode mnie.
Mhm.
Znaczy, nie to, że stara, stara, świetnie się trzymasz.
Dalej. Mów mi jeszcze.
To już chyba wszystko.
<laughs> No wiecie, co powiedzieć do kobiety, że jest stara, to naprawdę <laughs> samobójstwo.
Bluźnierstwo.
Bluźnierstwo i w ogóle. Dobrze, dobrze, czyli ja tutaj sobie dam krasnoluda, bo jestem ciekaw bardzo, jak to działa. Paulina się skupia na pułapkach podłogowych. Co, ty też idziesz w krasnoluda?
No nie wiem, no ty miałeś wziąć ee, kolce, tak?
Ale ja wszystko mam, tylko bez pułapki podłogowej w tej chwili. No dobra, no to jak chcesz, to ją bierz tam.
No ty głupoty gadasz.
No co za głupoty gadam. Mam wszystko.
No jak nie masz bez pułapki podłogowej?
No nie wziąłem sobie w tej chwili pułapki podłogowej, więc dobrze, że ty ją wzięłaś, tak? O to mi chodzi. No dobra, na...
Chyba sprężynowej.
Mm, podłogowej.
No a nie jest podłogowa klimatyzator? Jest.
A, no dobra. Tak, pułapka sprężynowa, która, pułapka sprężynowa, która jest też pułapką podłogową, tak powiedzmy, tak?
Głupoty gadasz. Aaa!
No, super.
Brawo! Brawo!
Super, okej, dobra. Dobra, widzę, że będzie ostro, bo jest dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć ludków może nam wejść do bramy. Więc się szykuje nie lada wyzwanie. Oni tutaj będą wychodzili z tych dwóch oto szczelin. I będą szli... O, tutaj mamy jakąś kulę na górze z pełną bomb, także jakbyśmy chcieli... A jakbyśmy byli w sytuacji podbramkowej, to możemy ją uwolnić. Tutaj mamy barykady, które można zniszczyć. I oni sobie idą w tę stronę. I tutaj znowu są barykady. Więc zawijają tutaj. I tutaj też są barykady. I tutaj też są barykady, więc będzie frontalny atak na barykady. Um, to ja może w takim razie ustawię tutaj pułapki kolczaste.
Nie rozumiem.
Dobra. Najpierw to może zainwestujemy w kolce te naścienne.
Bierz dwa razy, tnij raz.
Ojej, ojej, ojej. Bach. I tutaj walniemy sobie. Tak. Tak. O kurczę, już się wyprztykałem z kasy, no. No dobrze. Chociaż nie, chociaż tutaj ich nie postawię, bo nie chcę... Nie powinno być tak, że oni dwa razy natykają się na tą samą pułapkę, przynajmniej na samym początku.
Mi żal tych orków.
Więc zrobimy sobie tak właśnie. No dobrze, ja już jestem gotowy. Wiesz co, no ja nie wiem, czy oni w ogóle przejdą przez te zasieki pierwsze, więc nie zdobędziesz kasy de facto na początku. Albo mniej ode mnie będziesz je miała.
O losie, ale marudzisz.
O, dokładnie, bardzo dobre ustawienie. I z drugiej strony.
Ale po co mi z drugiej strony, jak oni tamtędy nie przejdą?
No, dobra, okej, na początku nie. To połóż coś na tym, na, na ziemi może, nie wiem.
Poczekaj chwilę jeszcze. Moment, muszę najpierw zarobić kasę.
Wiesz co, kurczę, tutaj ta pułapka sprężynowa to w ogóle nie będzie potrzebna, bo nie ma...
Właśnie zauważyłam, tylko najpierw, wiesz, zamiast popatrzeć na mapkę, to wzięłam i zatwierdziłam. No głupio zrobiłam, trudno.
No trudno, trudno, tak się czasami dzieje. A widzisz te kule na górze, takie pełne bomb?
Tak.
No właśnie, to jak się nam będzie walić, palić i w ogóle jarać.
Ale chyba w ten wagonik można uderzyć i on spadnie.
W balkonik? W wagonik? Myślisz?
Wagonik, zobacz, on płonie.
O, o!
Ha! Widzisz?
Nice! No, moje zaplecze intelektualne funkcjonuje dobrze, jak to <laughs> jeden z graczy określił Paulinę.
Nie.
Dobrze, dobrze, bardzo dobrze te pułapki stawiasz. I tutaj możesz je jeszcze postawić w środeczku.
Nie mam już za czym.
Tak, no dobra, to jestem gotowy. Naciskam G. I będziemy atakowali od razu tutaj. Chodź ze mną może.
A którędy oni wychodzą? A tędy.
Tędy, tutaj jedna ta szczelina będzie. No to co?
A, przepraszam.
Impreza ruszyła!
Impreza ruszyła! Let the party begin! Chciałem się tutaj headshoty walić.
A można?
No, ja mogę tą kuszą. Wow! Bardzo, bardzo się skupiam na tych headshotach. A, trochę mi nie wychodzi, ale okej. Popatrz, mogę ich ogłuszyć.
Trochę mi...
Wow. A, kurna. Dobrze, pięknie. Dajemy radę. Wali w tym wagonikiem. A może z bomby ich pocisnę, ale ja nie wiem, czy ta bomba się odnawia, więc może lepiej to zostawić. Pięknie. Combo! Bardzo przydatna ta kusza, jak widzę. Naprawdę, bardzo rada, bardzo dobra rada, Garontron. Super, że się odezwałeś do nas. E, będą teraz wychodzili z drugiego, a my drugiego w ogóle nie mamy jakkolwiek ubezpieczonego.
Masz tu prezent! I ty też! I ty też!
Wow, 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 już do mnie strzelają.
To dobry dzień, dobry dzień.
Okej, okej, jakoś się trzymamy. Jezus, wychodzą też z tego środkowego.
O Boziu! Moment.
Są we wschodniej sali!
Wow. No, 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 dzieje się żywa akcja. Trzymasz ich tam, Paulina?
Nie.
Okej, okej. Ale trudna mapa. Oni tutaj roz- chcą rozwalić nam barykady, więc je pobroń.
Okej, chyba dajemy radę. Jedna fala opanowana.
Nie wiem.
I pozamiatane!
Dobra. Kurczę, musimy jednak te pułapki tutaj...
Cel! Pal!
Tutaj dobrze rozlokować.
Ci orkowie muszą umrzeć!
Jezu.
Ostro jest. O kurczę, jakieś...
Mm.
Jakieś cholery, które likwidują nam.
Zaraz, ilu ich było dokładnie? A zresztą, co za różnica?
O ret, nie mamy żadnych barykad, no. Kurde.
Dobra, ja biorę lewo, ty prawo.
Dobra. Cholera, jasna.
Mm.
Są na szczęście powiadomienia, gdzie się orkowie znajdują. Ale strasznie ich jest dużo, strasznie dużo tych panów.
Spójrzcie tylko na to kombo!
Ohohoho. Muszę tutaj opanować sytuację. Ale na szczęście nikt się jeszcze nie przedarł. No, traf tą barykadę, cholero jedna.
Pomocy. Dobra, już nie.
Traf tą głowę! Nie, rozwalili barykadę po prawej stronie. No. No nie mogę, no nie mogę. O kurczę, to było intensywne, naprawdę. I jaki jest stan w ogóle? Tutaj już nie ma barykady, bardzo kiepski stan.
Kiepski.
No nie wiem, może się te krasnoludy przydadzą tak naprawdę. Tylko gdzie by je można było postawić?
To ich na chwilę zatrzyma.
W ogóle która strona jest najmniej ubezpieczona? Chyba środkowa.
Ja myślę, że środkowa to w ogóle nie jest ubezpieczona. To nie jest środkowa kokos.
No dobra, idę do tej środkowej w takim razie.
To sobie przymierz!
Hmm. To, to, to. No, nie jest ładnie, nie jest dobrze. Ale chyba jakoś to przetrzymamy. Jeszcze cztery fale. No dobra, już jestem, jestem gotowy, bo już nic innego nie zrobię.
No ale ja jeszcze mogę zrobić.
Dobra.
No okej.
Dobra. Idź na tą drugą stronę.
Już, już.
Ostre kolce, poznajcie delikatne stópki.
Dobra, już jestem.
Zbliżają się saperzy!
Saperzy to są ci, którzy będą rozsadzali nasze barykady. Idą teraz środkową.
Środek?
Pełno martwych orków!
Wow. Dobrze jest rzucać te kule jednak. Dobra, nie ma przybliżenia jako takiego. Wszyscy, wszyscy idą środkiem, rety. Wszyscy idą środkiem, no aż niemożliwe.
Chcę się wkurzyć, ale to było z myślą.
O, ho, ho. O kurczę, ale falanga, ale falanga. Matko Boska, no jakoś to... Jakoś to wytrzymujemy na razie. No ja nie wiem, czy teraz środkiem wszyscy pójdą.
Zostawić i zapomnieć!
To pewnie nie.
Okej, zobaczymy.
Może trochę zakłuć.
Nie, teraz wszyscy idą z jednej i z drugiej strony, no.
Bokami.
Kombo! Jestem geniuszem uśmiercania orków.
Dobra, znowu idą środkiem, to znaczy prawą stroną. No chodźże.
To do cholery, no. Mam tutaj problem.
Zabijanie ich wszystkich naraz jest o wiele.
Lekki. Jest mnóstwo tych. No ja nie wiem, czy ten garłacz nie był lepszy od tej kuszy, szczerze mówiąc. No dobra, dobra, jakoś to wytrzymaliśmy, okej.
Najlepsza robota na świecie!
Ale naprawdę ciężko było.
Prezencik!
Czy ja wiem?
No jak nie?
Stawiaj krasnoludu. Dobrze są.
Może trochę
Postawiłaś jakieś krasnoludy?
Tak, ze czterech.
Naprawdę?
Tak.
Teraz idą te szczury.
Zaraz, ilu ich było dokładnie?
Dobra, nie dały rady.
Dobra, prawa i środek. Ja środek biorę na siebie. Środek czysty.
Dobra, zaraz sprawa będzie czysta, czysta.
Tak, seria!
Czysto? Dasz radę?
Tak, daję, daję. Okej, ładnie, ładnie nam poszło. Teraz ostatnia horda. Ale muszę wam powiedzieć, że naprawdę było ostro. A te krasnoludy to co, bomby rzucają tylko?
Nie wiem. <laughs> Za daleko stoję, żeby je podglądać. Ale no dobrze radzę sobie. Żaden się u mnie nie przedarł.
Aha, no to ładnie. To może ja też zainwestuję w te krasnale.
Aha.
Jako ostatnia linia obrony. A gdzie złoto? Dostaniesz po misji oczywiście.
Jeden, jeden, jeden. Jeden, chcę jedynkę. Tu nie mogę, tutaj mogę. Dobra, będziesz tu stać.
Nie wiem, co tutaj robiła ta pułapka.
Chociaż postawmy to gdzie indziej jednak.
A co powiecie na to?
Jeszcze trzysta złota. O, dobra.
Nie, sorry.
Dobra, okej.
Ciągle się łapię na tym, że jeżeli chcę skasować dane ustawienie, to muszę zrobić escape. I niechcący zatrzymuję grę.
No dobra, spoko.
No dobra, ja ready.
Dobra, ja też już jestem ready. No. To...
Poza tym ja na bieżąco też stawiam krasnoludów.
Aha, okej. Co to? Idą środkiem, cała kupa.
Uuu, ładnie.
No widzę tą kupę, no nie musisz krzyczeć.
Okej. Dobrze, niech się leją między sobą. No i teraz idą bokami.
Boki, boki. Lewa, moja.
Dobra.
We wschodniej sali!
Krasnolud jakiś ci padł.
Trudno.
Zaraz, ilu ich było dokładnie? A zresztą, co za różnica?
O, rety idą środkiem, jaka horda!
No poradzę sobie, radzę sobie.
Nie no, spoko.
Ty sobie nie radzisz.
Ja sobie radzę.
Jacia, tak, jacia.
No, raz, dwa, raz, dwa, okej.
Orcs must die.
Kolejny krasnal padł.
No bo już trzech postawiłam nowych.
Żyję, by masowo tępić orki!
Nie no, dobre są te krasnale.
W sumie to rządzę!
Dobre są te krasnale, nie ma co.
Gęsiego, kochani!
Okej,
Został pokonany. Ta, seria!
Dobra, te biegające szybko są.
okay, idę, idę.
Dobra. Dobra, idź do siebie, ja tutaj dam radę.
Dobra, okej, idę do siebie.
Znowu saperzy jacyś.
Nie, całe mnóstwo trupów.
Uuu, znowu biegające.
Ucieka, ucieka za tobą poszedł.
Cholera, dobijesz go? Okej.
Tak. A, tutaj spieprzyliśmy sprawę.
Jest! Ładnie! Żaden się nie przedarł!
A, cztery.
Cztery czachy, proszę bardzo. I pułapka podłogowa barykada, pięknie, dziesięć czaszek. Zobaczymy, co z tym będzie można zrobić. Um, muszę wam powiedzieć, że jeżeli inwestuje się w bronię, to gra jest bardziej intensywna, ale o to chodzi, ponieważ pułapki nie wykonują za, za nas, za nas tej pracy całej w pokonywaniu orków. Eee, ale było ciężko i było mnóstwo akcji, także bardzo dobry, mam nadzieję, gameplay.
Wcale nie było ciężko, to kokos nie dawał rady.
Och, Paulina, przecież ty jesteś naszym zapleczem wojenno-intelektualnym. Także dzięki wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie nasz kanał. To nas będzie motywowało do tego, żeby walczyć więcej z paskudnymi orkami i innymi pomiotami e, zła. E, Żegna was KOKOSfly oraz...
Pinia pięćset piętnaście.
Do widzenia.
Ta mądrzejsza, nie?
Tak, ta mądrzejsza.
Pa.
Pa, pa.